Słuchajcie, tutaj z tej strony mamy zrobione. Tu pasowałoby jeszcze jakąś taką dużą azalię walnąć, czy coś z mączki kostnej. Ewentualnie. Zobaczymy, co nam się tutaj wykluje. O, akurat się azalia wykluła. Nie, to azalie w sumie nie są jakieś duże. One tak dziwnie jakoś w bok rosną zawsze. Pokazują, ty, tam jest jaskinia. Pod kasynem jest jaskinia. Zawsze jak po prostu tutaj wyrosnę sobie drzewko azalię, to mi się robi tutaj tak mega, mega w bok korona. Dobra. I tutaj sobie też ścieżynkę zrobimy. Powiedzmy. Nie wiem, gdzie ona idzie, ale może iść w sumie jeszcze tutaj gdzieś nad rzekę. Coś w tym stylu. O, tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. O, niech sobie tak idzie. Zrobimy sobie jeszcze kamienne te. Jakieś siedziska czy coś. O, starożytne kamienne siedziska, bo tak. Jest estetyczna! Tak, jest estetyczna, to prawda. Oj tak, mitologia, tak. W ogóle jest... Długo szukałam jakichś takich podobnych ścianek do tego Luckiest Guy, ale ciężko jest znaleźć coś dobrego. W jednej mi nie pasowało, nie wiem, nie taka, nie wiem, grubość, nie taka widoczność z daleka. Ja jestem wybredna strasznie, okropnie. Jak coś robię, to po prostu potrafię godzinami siedzieć. Tak na przykład dzisiaj miałam do montażu jeden odcinek, niby mi LJ mówi, nie, nie, tam nie będzie dużo montażu i w ogóle. Kuźwa, z pół godziny siedziałam nad 3 minutami filmu. 3 minuty filmu. Masakra. Ale lubię, strasznie lubię. Dobra, mam tutaj podekorowane już to otoczenie. Tu jest jakaś taka zapomniana ścieżka, bo ona ma być zapomniana. Jak co? Okej. Dobra, to co? Zrobimy sobie zaraz finalny pokaz tego, co stworzyłam. Odlecimy dla większego wrażenia do tyłu. Tak, odlecimy, odlecimy, dobra. O, patrzcie. Ty, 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 palma. To w ogóle palma się z tego zrobiła. Tak, z tej strony. No właśnie, tak miałam cię pytać, czy się nie inspirowałaś typowo mitologią. <laughs> Także wiesz. O, tutaj z tej strony mamy rozwalone schody, ponieważ tu są bardzo często sztormy i w ogóle to wszystko itp. itd. I z tego powodu tutaj mamy połowę schodów, więc tutaj teoretycznie możemy z tej strony wejść do budynku sądu, ale tak praktycznie, poczekajcie, niedociągnięcie małe. Tu muszą być płytki.
Sorry. Także prezentacja chwilowo przerwana. Wybaczcie. O, w ten sposób damy. O. O, kurczę. To będzie, że już tak natura trochę przejmuje ten teren i tak dalej. No, tutaj te schody teoretycznie można wejść do góry, ale dużo bardziej polecam te schody z tej strony. Od budynku administracji idziemy sobie wyżej. Idziemy sobie przez te schody i wchodzimy do budynku sądu. I tutaj jest sąd. Tu można sobie siąść ładnie. Tutaj długo rozkminiałam problem łańcuchów, które się nie podwieszają na płotkach, nie docierają nawet do takich grubszych, kamiennych płotków i tak dalej. I wymyśliłam typowo, żeby trapdoor jeden był otwarty i symulował po prostu otwarte drzwi do tej strefy na rozprawę. Tu siedzi pani sekretarz, która zapisuje każde słowo pani sędzi albo pana sędziego. I tutaj się wchodzi dalej na salę. Dzięki wielkie, że wam się podoba. Ra to córka Uranosa i Gaia. Faktycznie. Faktycznie. Kurczę, powiem ci bardzo i lubię każdą mitologię i nordycką, i nawet książki mam. Strasznie się fascynuję tą nordycką kulturą, mitologią. Książki mam o mitologii i tak dalej. Ale wyobraź sobie, wyleciała mi z głowy kompletnie grecka mitologia w tej sferze. O, no i tutaj po prostu możemy przenikać przez łańcuch, ale nie polecam. Polecam przechodzić przez drzwiczki, bo tak. I tak, według polskiego prawa, tu jest świadek, zwykle albo oskarżony, albo ktoś tam. Nie, oskarżony siedzi przy prokuratorze. Tak, tak. Jesus, dawno byłam. To tutaj by się jeszcze przydało jedno takie podwójny fotel w sumie, bo tutaj po... Nie, nie przy prokuratorze, Boże. Ja wiem teraz, nie będziecie wiedzieć, o co mi chodzi. Chodzi o to, że w polskim prawie prokurator jest po prawej stronie, obrońca po lewej, więc tutaj musi być większa ława. O. Bo tutaj siedzi oskarżony i obrońca. A tutaj siedzi sam prokurator. Rozumiecie? Te sprawy. Nieważne. Takie moje skrzywienie po administracji. Cieszę się, że się podoba. <laughs> Faktycznie. Żoną Kronosa. No i tutaj w ogóle idziemy tak. Muszę wylądować, bo nie mogę latać, nie mogę mieć wiecznie supermocy. Tutaj jest dzwonek i tutaj się robi, proszę wstać, sąd idzie. Tutaj stoi woźny. Jesus. Tak? Wychodzimy do góry. I tu mamy strefę dla ławników oraz dla sędziego, który sobie stoi tutaj i sobie po prostu jest. Tak.
Tutaj była książka z prawem, ale wpadła Natalia i chwilowo jej nie ma. Ale spokojnie, zaraz coś się ogarnie, jakąś książkę z prawem. O, klątwa przepadnięcia. To będzie książka taka zastępcza. Tu powiedzmy, że jest coś tam. Coś tam ważnego, na co przysięgają wszyscy. I tak dalej. A tutaj mamy z kolei... <laughs> Co wiem, że to małe jest, ale to miał być młotek sędziowski. No. Tak. No. W każdym razie tu stoi sąd, proszę stać, sąd idzie. Tu wszyscy siedzimy i w ogóle wow, wow, rozprawa. Pasowałoby jeszcze dziennikarze, kamerki. No niestety nie przewidziałam strefy specjalnej dla prasy, ale zmieściłam się tutaj ze wszystkim. Miałam zrobić jeszcze wagi na banerach, ale <laughs> już nie mam na to siły, więc na razie zostaję w ten sposób. Dobra, uważam to wszystko za ukończone. Póki co. Jeszcze tylko będę musiała dach naprawić. Czekajcie. Tutaj. Czemu na GM budowane? Ponieważ mamy taki event z budowaniem. O. Wzgórze spod spodu zrobione. Tutaj mamy kolejne schody, tym razem funkcjonujące. No i tak to wszystko wygląda. Dobrze, moi drodzy, słuchajcie. Udało mi się to zbudować. Udało! Po prostu nadrobiłam to, że nie mogłam ostatnio live'ować i się cieszę niesamowicie z tego faktu. <laughs> Powiem ci, Rea, że tam w tej nordyckiej mitologii jest wiele takich ciekawych rzeczy. Mam książkę nawet, którą mogłabym ci polecić. No i tam jest tyle tych kwiatków, że powiem ci, że mitologia grecka to przy tym pikuś, dosłownie. <laughs> Nie pogrążajmy mnie, please, okej? Wolę tam nie wiedzieć, co oni tam brali, żeby to wymyślić. No, też się zgadzam z tym wszystkim. Słuchajcie, moi drodzy, jestem strasznie podnięta, pewnie po mnie widać i słychać. Będziemy kończyć sobie tego live'ika tutaj. Jak widzicie, budynek sądu został wybudowany. Wygląda to jak wygląda. Nie ma z tyłu główki Temidy, ale na razie po prostu niech to tak zostanie, o. Po prostu. I tyle. Musimy więcej pogadać w wolnym czasie? Tak. No właśnie też to zauważyłam. Już mówiłam LJ-owi jakiś czas temu, że patrzę na twoje budynki, wow, super. Patrzę na twoje live'y, wow. Mamy nawet takie same poglądy na różne sprawy. Czy nawet zainteresowania i to jest najlepsze. Także musimy koniecznie porozmawiać sobie. Tak, ja już lecę, słuchajcie, dzięki wielkie, wybudowany budynek sądu, ale czekam na kolejne wyzwania budowlane i tak dalej. Będzie epicko. Trzymajcie się, papa, buziaki i dobrego wieczorku dla wszystkich. Ja już mykam, bo o 5 rano wstaję i trening. Trzymajcie się, papa.